Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A dzisiaj Polska przegrywa ze Szwecją. To koniec Mistrzostw Europy dla biało-czerwonych. Niesamowita sytuacja w grupie śmierci. Węgry prawie wyrzuciły Niemców z turnieju. Słowacja rozniesiona przez Hiszpanów aż pięć do zera. Dubravka sam wbił sobie piłkę do bramki. Oraz Bartłomiej Drągowski bliski hitowego transferu. Czy zastąpi Jana Oblaka w Atletico Madryt? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, tak aby Was nie ominęły kolejne materiały. Koniecznie z opcją dzwoneczka, jeżeli nie chcecie przegapić moich kolejnych produkcji. Większość z Was mnie ogląda, nie subskrybuje, dlatego bardzo Was proszę, abyście to zmienili. Zostawcie również kciuka w górę. Ja już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejsze newsy. Dzisiejszy materiał muszę zacząć od wczorajszego spotkania biało-czerwonych z reprezentacją Szwecji. Polacy nakręceni meczem z Hiszpanią obiecywali sobie w tym pojedynku pozytywny wynik, jakim było zwycięstwo. Niestety ani remis, ani porażka nic nam nie dawały. Potrzebowaliśmy wygranej, aby wyjść z grupy. Co ciekawe, Szwedzi mieli potraktować ten mecz ulgowo, bo niezależnie od wyniku mieli pewny awans. W tym spotkaniu również mieliśmy zobaczyć polską husarię, o czym przekonywał Tymoteusz Puchacz.
Mówi się już o was polska husaria, czyli możemy tej polskiej husarii spodziewać się również w środę.
Tak.
Czy tak było? Nie do końca, bo już w drugiej minucie straciliśmy pierwszą bramkę za sprawą Forsberga, który minął Kamila Jóźwiaka i strzelił bramkę. Później Polacy przeważali, zresztą jak w całym meczu. Sytuacja, po której mogliśmy wyrównać, była w szesnastej minucie. Wówczas to uderzenie z głowy po świetnej wrzutce Robert Lewandowski dwa razy trafił w poprzeczkę. I tak też wyglądała pierwsza połowa. Mimo iż staraliśmy się tworzyć jakieś sytuacje, to gra toczyła się w środku boiska. W drugiej działo się już dużo więcej. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie po raz kolejny Forsberg wpakował nam piłkę do siatki. Wówczas na tablicy widniał wynik zero do dwóch i mogło się wydawać, że Szwedzi całkowicie pozbawili nas wiary o awans Polaków. Wtedy bardzo szybko odpowiedział Robert Lewandowski, który kapitalnym uderzeniem pokonał Robina Olsena. Bramka kontaktowa była tutaj kluczowa, bo pozwoliła uwierzyć zawodnikom, że mają szansę na zwycięstwo. W osiemdziesiątej czwartej minucie po raz kolejny Lewandowski strzelił gola i wyrównaliśmy wynik spotkania. W tamtym momencie natychmiast piłkarze Paulo Sousy rzucili się do ataku. Na nic się to jednak zdało, a ofensywna gra sprawiła, że na sam koniec Szwedzi strzelili nam bramkę i zdobyli cenne trzy punkty, które pozwoliły im wygrać całą grupę E. Mecz pokazał, że potrafimy dominować i strzelać gole. Niestety to, czego nam brakuje, to przede wszystkim skuteczności, bo to, ile nasi zawodnicy zmarnowali sytuacji podbramkowych na Euro, jest zatrważające. Drugim negatywnym aspektem jest gra w defensywie. Po raz kolejny tracimy sporo goli w ważnym spotkaniu. I tutaj nasuwa się pytanie, czy gra trójką obrońców jest odpowiednia dla naszej kadry? Na to pytanie zachęcam, abyście odpowiedzieli w komentarzach. Na temat zarówno wczorajszego pojedynku, jak i mankamentów reprezentacji Polski wypowiedział się Robert Lewandowski. Posłuchajcie.
Kapitan reprezentacji Polski Robert Lewandowski. Robert, rozmawialiśmy w różnych sytuacjach i po meczach zwycięskich, i po porażkach, ale w takim stanie ja się jeszcze nie widziałem. Jesteś zdewastowany.
No, trudno, żeby być w innym humorze, ale po takim meczu, gdzie na pewno nie można nam odmówić woli walki, ambicji i zdeterminowania, ale zabrakło czegoś. Pewnie zabrakło umiejętności, żebyśmy wygrali ten mecz i żebyśmy grali dalej. Ale chwała chłopakom za to, że próbowaliśmy, walczyliśmy, no ale to nie wystarczyło.
Powiedziałeś, brakowało umiejętności. Ja myślę, że brakowało wam przede wszystkim koncentracji. Ja mam problem z tym meczem, bo jeśli się traci gola w drugiej minucie, a, a gra się o wszystko, o awans, to trudno to wytłumaczyć. Ja nie potrafię.
Myślę, że w tej pierwszej połowie ta szybko stracona bramka nas trochę na pewno wybiła z rytmu i gdzieś tam zabrała pewności siebie, ale nawet jeśli z dwa zero wychodzisz na dwa dwa i gdzieś tam jest ok- okazja i, i szansa na to, żeby zwyciężyć w tym meczu, no to, to, to próbujesz dalej, ale ta trzecia bramka rozstrzygnęła wszystko i mieliśmy może niewystarczająco dużo czasu, ale mieliśmy trochę czasu, żeby tą, żeby tą trzecią bramkę spróbować strzelić, bo, bo naprawdę w tej drugiej połowie graliśmy zupełnie inne spotkanie, zaczęliśmy lepiej grać środkiem pola, um, wykorzystywaliśmy te przestrzenie, gdzie te wolne przestrzenie, gdzieś te wrzutki też były dużo lepsze, czy rozegranie nawet, czy strzały z dystansu. Dużo się tego działo, dużo, dużo tych sytuacji stwarzaliśmy. I ja osobiście wierzyłem w to, że jak wyprowadziliśmy to na dwa dwa, to jeszcze, jeszcze była duża szansa na to, żeby strzelić tą trzecią bramkę, zwycięską bramkę. Dużo, dużo plusów oczywiście, to już jest po turnieju, teraz łatwo mówić, ale zawsze pomimo ciężkiej chwili, ciężkiego momentu, w którym się znajdujemy, to gdzieś tam próbuję szukać tych pozytywów i wierzę w tych chłopaków i w tą stronę, którą idziemy, naprawdę gdzieś tam światełko jest, żeby, żeby to wszystko lepiej wyglądało. A począwszy od defensywy, również po ofensywie, bo to też e, trochę gdzieś tam zostało u nas zaszczepione chyba inna myśl, inna, inny, inna pewność siebie niż tą, którą mieliśmy wcześniej.
Na sam koniec, ciebie długo trzymają takie porażki, takie w sumie klęski, no bo odpadamy znowu z dużego turnieju po, po trzech meczach.
E, Ja na pewno te porażki, <laughs> każda porażka boli. Nie ma co się ukrywać, że trzeba będzie to przetrawić, strawić i nie będzie to łatwe i gdzieś w sobie będziemy to pewnie jeszcze trochę czasu trzymali i mm, tak na gorąco wiadomo, że to jest wszystko ciężkie i czasami jak człowiek gdzieś tam parę godzin usiądzie w domu albo nawet w hotelu, to, to dopiero będzie do niego do, docierało i to są chyba najgorsze momenty w życiu piłkarza, żeby gdzieś w tym, w tym okresie sobie, mm, sobie poradzić i, i gdzieś szukać tej drogi w przyszłości, szukać tego, co, co przed nami, a to, co za nami, spróbować jak najszybciej zamknąć.
Podsumowując, odpadamy z Mistrzostw Europy, na których zaprezentowaliśmy się średnio. Spotkanie z Hiszpanią dało nam wiarę w awans na mundial w Katarze. Niestety liderami nigdy nie będziemy i musimy nadrabiać jakość boiskową walką i zaangażowaniem. Co do przyszłości Paulo Sousy, wiemy już, że nie zostanie on zwolniony, o czym informował Zbigniew Boniek. Myślę jednak, że warto tutaj przytoczyć słowa samego selekcjonera.
We uh, have um, uh, all our ideas and our goal.
Tak, to prawda.
The, our first goal is to uh, go through the group phase.
Miałem wszystkie pomysły na to, jak zagrać i, i cel był pierwszy taki, żeby wyjść z fazy z grupy.
We are disappointing myself, my staff, uh, all our players, because we deserve we deserve much more one than what we get.
Jestem zawiedziony. Ja, mój sztab, moi zawodnicy zasłużyliśmy na znacznie więcej niż to, co dostaliśmy, ale musimy się upewnić, że będziemy w przyszłości silniejsi.
For that, we need to make sure we need to be much more stronger in the near future. Um, then from the beginning, when Zibi Boniek, he contacted me, he told me about um, uh, the new elections uh, from August.
Od początku, kiedy Zbigniew Boniek skontaktował się ze mną i powiedział o tych nowych wyborach w sierpniu, że on nie będzie w nich brał udziału.
He will not follow, uh, will not proceed as a president, but he told me very clear. My contract is still um, the end of the qualification of uh, the World Cup.
Powiedział to jasno. Mój kontrakt kończy się z końcem eliminacji do Mistrzostw Świata
For that I'm uh, waiting for the um, new president and hoping, you know, to follow this, uh, to keep follow this process of growing uh, with me or with someone else, where it's respectful all the time.
i oczywiście w tym czasie będę czekać na nowego prezesa związku i, i będę oczywiście miał nadzieję, że mogę kontynuować ten rozwój drużyny.
Uh, but like I said to my players in, in this, um, in our dressing room, it's for me it had been an honor, and it is an honor, and I have lots of respect uh, to um, on their job, honor because uh, we are working by side in these months fantastically.
Będę cały czas oczywiście oszanował, pokazywał kontakt, przepraszam, szacunek do tej drużyny i kadry. Oczywiście drużyna i cała szatnia, jesteśmy z tego szczęśliwi, że pracujemy razem. Ja mam dla nich dużo szacunku do pracy, która jest wykonana. Wszyscy razem pracujemy ciężko.
We are growing a lot um, as a team, as a family, as a quality of our game, for that we have everything, uh, everything to, you know, to uh, make sure the new, uh, the, the near future, it will be much stronger.
Dużo razem rośniemy jako drużyna, jako zespół. Każdy... Mamy wszystko, żebyśmy zagrali lepiej w, przy... w najbliższej przyszłości. I wydaje mi się, że w przyszłości będziemy silniejsi.
Niestety jeśli spojrzymy na bilans spotkań pod wodzą Paulo Sousy, to nie wygląda to za ciekawie. Na osiem spotkań wygraliśmy zaledwie jedno i to w dodatku z Andorą, co nie napawa optymizmem. W komentarzach koniecznie napiszcie, co sądzicie o spotkaniu Polski ze Szwecją oraz o ogólnym występie naszej kadry na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Tworzymy tam super społeczność i typujemy mecze. Dla najlepszych typerów są przewidziane nagrody. Najlepszy typer wygrywa koszulkę swojej ulubionej drużyny. Natomiast pozostali trzej książki od Labotigi takie jak tutaj. Jak dołączyć? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! W drugim meczu grupy E pomiędzy Hiszpanią a Słowacją byliśmy świadkami totalnej dominacji. To, jak zabawili się zawodnicy Luisa Enrique, było po prostu niesamowite. Od samego początku Hiszpanie przeważali w tym meczu. Już w dziesiątej minucie sędzia wskazał na wapno. Do jedenastki podszedł zawodny Alvaro Morata. I co? I tym razem również nie zdobył gola. Po fenomenalnej interwencji Dubravka popisał się ogromnym kiksem. Bramkarz Słowacji właściwie sam sobie wbił piłkę do siatki. Wyglądało to dosłownie przezabawnie i oglądając ten fragment można było odnieść wrażenie, że zrobił to specjalnie. W dalszej części Hiszpanie w końcu pokazali, na ile ich stać i roznieśli Słowaków aż pięć do zera. Opisując ten mecz, aż przykro, że Polacy przegrali z takim zespołem.
Przejdźmy teraz do tak zwanej grupy śmierci. W tym samym czasie swoje mecze zagrali Francja z Portugalią oraz Niemcy z Węgrami. W pierwszym spotkaniu byliśmy świadkami festiwali rzutów karnych. Mecz był bardzo wyrównany, o czym może świadczyć posiadanie piłki czterdzieści siedem do pięćdziesięciu trzech procent dla Francuzów. Pierwszy gol padł już w trzydziestej minucie meczu. Wówczas to Hugo Lloris znokautował w polu karnym Danilo. Sędzia obgwizdał faul i Cristiano Ronaldo pewnie wykorzystał rzut karny. Do wyrównania doszło w doliczonym czasie pierwszej połowy, kiedy to Karim Benzema przerwał swoją passę bez gola i również z rzutu karnego umieścił piłkę w siatce. Po przerwie Francuzi ostro weszli w spotkanie, co przyniosło efekty. Po raz kolejny Karim Benzema zaskoczył Rui Patricio i strzelił na dwa do jednego. Później znowu stan gry wyrównał C R siedem i również z rzutu karnego, strzelając w bardzo podobny sposób. W dalszej części meczu oba zespoły miały swoje sytuacje, ale żadnej z nich nie zdołali wykorzystać i pojedynek zakończył się remisem. Mimo iż show skradli tutaj Cristiano Ronaldo oraz Karim Benzema, to jednak bardzo dobre spotkanie rozegrał Renato Sanches, który świetnie grał zarówno w defensywie, jak i ofensywie i jego gra naprawdę mogła się podobać. Mało brakowało w drugim spotkaniu, a Niemcy na własnym terenie mogli odpaść z grupy w pojedynku z Węgrami. Wydawało się, że kadra Joachima Löwa odniesie łatwe zwycięstwo. Nic bardziej mylnego. Węgrzy szybko strzelili bramkę w jedenastej minucie, a wyrównanie padło dopiero w sześćdziesiątej szóstej minucie meczu. Koniec końców pojedynek zakończył się remisem dwa do dwóch. Reprezentacja Węgier pokazała jednak ciekawy futbol na Mistrzostwach Europy. Mało brakowało, a wyszliby z grupy, w której każdy od samego początku ich skreślał. Przy okazji reprezentacji z grupy F mam do Was pytanie. Kto według Ciebie jest faworytem do zwycięstwa na tegorocznym Euro? W mojej opinii są to Włosi oraz Belgowie. Na koniec nieco plotek transferowych. Bartłomiej Drągowski ma za sobą bardzo dobry sezon w barwach Fiorentiny. Jego dobra postawa spowodowała, że zainteresowały się nim wyżej notowane kluby. W ostatnich tygodniach mówiło się o nim przede wszystkim w kontekście transferów wewnątrz Serie A. Pytały o niego takie kluby jak Atalanta oraz Inter Mediolan. Okazuje się jednak, że golkiper może trafić do La Ligi. Zdaniem Włodarczyka poważne zainteresowanie jego usługami przejawia Atletico Madryt. Sprawa wydaje się zaawansowana, bo jeszcze dziś ma dojść do spotkania między stronami. W imieniu Drągowskiego z władzami mistrza Hiszpanii spotka się jego agent. dwudziestotrzylatek jest kandydatem do zastąpienia w bramce stołecznego klubu Jana Oblaka albo pełnienia roli jego zmiennika. Słoweniec to jeden z najlepszych golkiperów na świecie. Jego umowa wygasa jednak trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i może się okazać, że wkrótce, w razie braku przedłużenia porozumienia, nastąpi najlepszy moment na jego sprzedaż. W komentarzach koniecznie napiszcie, czy według Was Bartłomiej Drągowski byłby w stanie pełnić rolę pierwszego bramkarza Atletico Madryt. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!